Chciałbym wspomnieć o takim drobiazgu, który jakby jest takim incydentem w dziejach recepcji mojej hańby domowej, kiedy przygotowywałem do druku ostatnie wydanie z roku dziewięćdziesiątego siódmego, rozszerzone. Herbert powiedział, żeby z jego wywiadu skreślić kilka słów. Było tam powiedziane: mój najukochańszy przyjaciel Adam Michnik. Otóż Herbert powiedział, słowa mój najukochańszy przyjaciel skreśl grubą kreską, co ja y, oczywiście y, uczyniłem.
Michnik jest manipulatorem, to jest człowiek złej woli, kłamca, e, oszust intelektualny. Ideologia tych panów to jest to, żeby w Polsce zapanował e, socjalizm ludzką twarzą. To jest widmo dla mnie zupełnie nie do zniesienia. Jak jest potwór, to powinien mieć twarz potwora. Ja nie wytrzymuję takich hybryd. Ja uciekam przez okno z krzykiem.
Nigdy nie wykazywał chęci uczestniczenia w sposób bezpośredni w życiu politycznym. Nie miał ambicji przynależności do czegokolwiek. Natomiast interesował się polityką i chciał być obywatelem. W P R L-u nie chciał być obywatelem P R L-u, ponieważ ten kraj nazywał albo Gomułkowem, albo Esbecją, albo nie wiem, Ubolandem, tak, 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 tak określał ten kraj. Natomiast po roku osiemdziesiątym dziewiątym, kiedy odzyskaliśmy niepodległość, Herbert to ogromnie przeżył i nareszcie po raz pierwszy, jak mi mówił, poczuł się obywatelem i chciał nim być. Kiedy w związku z czym uważał, ja całkowicie to rozumiałem, że poza tym, że jest poetą i że wyraża się w sposób poetycki za pomocą wierszy czy w jakichś szkicach literackich, że również ma prawo, a nawet obowiązek, tak to traktował jako swój obowiązek występowania jako obywatel. I zajmował stanowiska w niektórych sprawach, które dotyczyły nas wszystkich, gdzie występował jako obywatel. Wiem, że wielu krytykom literackim i krytykom Herberta bardzo się to nie podobało, że on zszedł z jakiegoś tam Parnasu i w sposób tak doraźny się wypowiadał na tematy, które wielki poeta, zdaniem jego krytyków, nie powinien się zajmować. On myślał inaczej. On uważał, że jako obywatel w sprawach, które go dotyczą, jako obywatela powinien zabrać głos. I zabierał ten głos.